Ale, ale potem załóżmy, jak były podziękowania dla, dla władz, to też mi tak zaleciało Eurokoko.
Było, było, tak.
<laughs> Ale nie było tego, nie? Na końcu. Melodia była.
Znieczulica, o proszę.
Darek tam swój kontrabas chciał wyciągnąć.
Ja nie lubię tej kostki we Wrocławiu. Idę na asfalt.
Jest, jest problem, nie?
A tu cała ta droga była wtedy, Jarek walczył o asfalt.
Reszta kostka została z boku.
Tylko konserwator właśnie tą kostkę zagospodarował.
No. Bo to powierzchni jeszcze jakoś wygląda, ale nie bardzo tak
Szukał takich pensjonatów, które mają osobne pomieszczenia na gdzieś tam na zewnątrz.
Nasza fotoreporterka, najładniejsza w gminie, Zosia. Reporterka Zosia. Kiedyś znałem cyganeczkę Zosię. To mo- może i mnie ocyganiłaś, nie wiem. Wizyta studyjna. Niestety ruch musi być wstrzymany. My tu podsłuchujemy.
Powiedz mi, kochani, co z tym z twoim głosem? Bo ja mam tak samo i dlatego
Już to są takie sprawy dożywotnie już.
dożywotnie.
Tak. Ziemia wszystko wyciągnie.
Dobra, dobra, już
Ale nie skupiajmy się na moim głosie, tylko jak wam się podobało tutaj w Ratowicach. Się podoba.
Bardzo.
Zespół nam zaśpiewał.
Pięknie.
Nagrać te występy.
Musicie wiedzieć, że ta świetlica jeszcze do niedawna była bardzo, bardzo zrujnowana. Wzięli się do roboty, pozyskali fundusze, zrobili piękną świetlicę. Świetlica, która była najmarniejszą świetlicą w gminie, stała się najpiękniejszą świetlicą teraz. Ze zdobieniami.
Najpiękniejszą gminę.
A, to Jarek ma. My jest z tamtej strony.
No tak, ale to zawsze można skorzystać.
Nie ma się co Zosia uśmiechać, rzeczywiście dziewczyny w naszej gminie są ładniejsze od świetlicy, ale świetlicę musimy pochwalić.
Wiecie, to jest też tak, że mieliśmy dawaliśmy działki gminne i mieliśmy kasę.
A tu mamy szkołę podstawową w Ratowicach, bo nie wszyscy może wiedzą w naszej gminie, że taka piękna szkoła tutaj jest, zabytkowa. A tu mój synek jeszcze, nawiasem mówiąc, jest w przedszkolu i córka w pierwszej klasie, w drugiej, przepraszam, klasie.